Witam serdecznie w drugim odcinku Piłkarskiego Studia. Zapraszam tutaj gości związanych z Pogonią Siedlce. Pierwszym gościem w pierwszym odcinku był Tomek Lewandowski. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Piotrkiem Kurbielem. Witam.
Witam.
I tak na początek chciałbym zapytać, przyszedłeś tutaj na wypożyczenie. Jaką wiążesz tutaj przyszłość? Wiemy, że na razie to wypożyczenie jest na rok.
Tak, no przyszedłem na wypożyczenie na rok z opcją wykupu przez Pogoń Siedlce, więc to jest dobra opcja. No ja tu przyszedłem na pewno, żeby nie siedzieć na ławce, tylko wywalczyć sobie skład w pierwszej jedenastce i walczyć o jak najwyższe cele. Żeby drużyna wygrywała i żebym ja mógł pomóc drużynie.
Właśnie, nie wiążesz jako takiego warunku, który musisz spełnić, że wracasz do Lecha? To dlatego jest ta opcja transferu definitywnego?
No możliwe, że tak. No nie wiem, jak tam się dogadały kluby. Ja jednak wiem, że z mojej strony będę robił swoje. Jeżeli Lech będzie chciał mnie przyjąć z powrotem, no to wtedy się będziemy dogadywać, ale to na razie się skupiam na tym, co jest przede mną, czyli ten sezon. Jeżeli on będzie dobrze przepracowany i będę z niego zadowolony, to później będę myślał o tym, gdzie będę.
Dlaczego zdecydowałeś się trafić do Pogoni, do pierwszej ligi?
No zdecydowałem się do pierwszej ligi, żeby po prostu poczuć to, jak się trenuje właśnie w pierwszej lidze, jak się gra. Trenowałem z pierwszym zespołem, to widziałem mniej więcej, jak się w Ekstraklasie gra. A teraz pierwsza liga to myślę, że to jest taka dobra opcja dla mnie, żeby się dużo nauczyć, złapać jakiegoś doświadczenia boiskowego i złapać jak najwięcej minut, żeby grać na tym wysokim poziomie.
Od początku grałeś w ataku? Każdy, chyba marzeniem każdego chłopaka młodego jest to, żeby grać z przodu.
No dokładnie.
Każdy tak zaczyna.
No, zawsze grałem na ataku, zawsze było tak od początku. Za trampkarzy, za młodzików, gdzie zawsze trener mnie ustawiał na ataku i tak już zostało do teraz.
Ale to wynikało z tego, że tak chcieli trenerzy, czy ty też chciałeś się trzymać tej pozycji?
No ja zawsze chciałem się trzymać, ale też trenerzy widzieli mnie, że na tej pozycji gram najlepiej, najlepiej się czuję i jestem pewny siebie, więc myślę, że to zaowocowało tym, że teraz mogę grać na ataku i mogę się z tego cieszyć.
Grasz najlepiej. Twoi niektórzy koledzy z Lecha, młodzi w twoim wieku, teraz robią kariery, grają w pierwszym zespole. Jak myślisz, dlaczego ty nie dostałeś więcej szans w pierwszym zespole?
Nie mam pojęcia, no może to było kwestia tego, że zmiana trenerów, wyniki nie były takie zadowalające w zeszłym sezonie, więc przyszedł nowy trener, trener Urban, którego naprawdę szanuję, ale musiał mnie, był na głęboką wodę rzucony po prostu, musiał zrobić w składzie po prostu roszady takie, żeby po prostu skupić się na tym, żeby Lecha wyprowadzić na tą dobrą pozycję, więc no, mało czasu było na to, żebym mógł się pokazać trenerowi, więc myślę, że dlatego te ostatnie pół roku trenowałem właśnie w rezerwach z trenerem Dżondżewiczem i naprawdę dały mi te pół roku dużo, dużo doświadczenia na pewno i sporo się nauczyłem.
O jakiej karierze marzysz?
No chyba jak każdy zawodnik marzę, żeby grać jak najwyżej. Grać w Ekstraklasie, grać w Lidze Mistrzów, grać w reprezentacji, zdobywać właśnie mistrzostwa. No ale myślę, że tutaj jest kwestia tego, żeby ciężko pracować, a jeżeli ciężko się pracuje, no to na pewno te cele, te osiągnięcia przyjdą na tyle, ile dałem z siebie wszystko.
Jest taki piłkarz, którego podziwiasz, starasz się naśladować?
No, jest wielu takich piłkarzy, wiadomo, Robert Lewandowski, to jest taki polski piłkarz, na którego patrzą chyba wszyscy praktycznie młodzi zawodnicy. Ale bardziej też patrzę na Karima Benzemę czy Zlatana Ibrahimowicza, choć to już jest kwestia tego, że no, są na wysokim poziomie i grają naprawdę mocno. Ale tak samo staram się patrzeć tutaj na zawodników, z którymi trenuję, którzy mają jakieś większe doświadczenie i staram się patrzeć, jak się poruszają, jak zagrywają piłkę, jak przyjmują, jak się ustawiają, więc to jest dla mnie też dobry wzorzec.
A jest taki piłkarz w Lechu, na którym chciałeś się wzorować?
Było wielu, szczególnie Karol Linetty, ale ja miałem bardziej na Karola Linettego taki wzór, że ciężko pracował i zawsze starał się utrzymywać ten profesjonalizm i zawsze patrzyłem na niego, że kurczę, fajnie, nie? Żeby być takim profesjonalistą i to dało mi naprawdę dużo, gdzie mogłem z nim trenować. No jest wielu, wielu zawodników, na których można popatrzeć. Jak trenowałem jeszcze z Kasperem Hämäläinenem, to też jak się poruszał po boisku, to było niesamowite, mimo że nie był mocno fizycznie zbudowany, to jednak umiał się oderwać od przeciwnika i zagrać jakąś prostopadłą czy strzelić bramkę. No.
Może dobrze, że powiedziałeś o Linettym, bo jest to piłkarz, który ma wielki talent, interesuje się nim wielkie kluby, ale w reprezentacji na razie nie pokazał chyba tych możliwości, na jakich go stać. Jak myślisz, tak na jego miejscu, jak myślisz, dlaczego nie potrafi tego pokazać na boisku?
No nie mam pojęcia. No myślę, że no, to jest kwestia tego, żeby większe zaufanie dostał od trenera Nawałki. Ale to już jest kwestia tego, jak tam to się wszystko układa. Ja jednak Wierzę mocno, że to będzie w przyszłości podstawowy zawodnik reprezentacji Polski.
A czego oczekujesz od siebie jako piłkarz?
Czego oczekuję od siebie? No na pewno tego, żeby ciężko pracować i żeby wytrwać w tym, bo teraz mamy taki ciężki okres, a myślę, że to zaowocuje. Wymagam od siebie na pewno skuteczności większej pod bramką, bo w pierwszej lidze mogę się założyć, że będzie taka jedna sytuacja, w której będę musiał ją wykorzystać, więc na pewno skuteczności i no i takiej współpracy z zawodnikami nowymi, bo to na pewno też dużo daje dużo pewności siebie. Ale to jest tylko chyba myślę, że kwestia czasu, gdzie będziemy mogli złapać większą, lepszą relację.
To, że jest nowy trener w Pogoni, oznacza, że zaczynacie wszyscy od zera. I ci, którzy byli i teraz są. To jest dla ciebie też szansa?
No dokładnie, no jest nowy trener, wszystko się praktycznie zmienia, jak to się mówi, ale no wszyscy zaczynamy od zera, więc to jest fajne, jest dobra rywalizacja w drużynie i to na pewno owocuje tym, że każdy daje z siebie wszystko i później mogą przyjść z tego dobre wyniki. No więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno teraz mamy obóz, na który będziemy się chcieli przygotować mocno mentalnie i fizycznie, więc chcemy się skupić na obozie, a dopiero później co będzie, no to trener wybierze właściwą jedenastkę na pierwszy mecz kolejki z Tychami.
Czy zgodzisz się, że dopóki jesteś młodzieżowcem, masz większe szanse się pokazać?
Nie mam pojęcia, no ja bardziej podchodzę do tego, że czy jestem młodzieżowcem, czy nie jestem, to jednak na boisku ja i tak, i tak muszę pokazać się jak z najlepszej strony. I no tak na każdy mecz, jeżeli dostanę szansę, to będę tak podchodził.
A co wam trener powiedział już na pierwszej odprawie?
A na pierwszej odprawie mnie nie było akurat, bo właśnie wróciłem z urlopu. A właśnie nie wiem, co tam mówił, zbytnio.
Nie powiedział tobie trener na przykład, czego od ciebie oczekuje? Tak na początek, pierwsze słowa?
Na razie jeszcze nie mieliśmy takich rozmów, bo teraz są zawodnicy testowani, na których trener się bardziej przypatruje. I pewnie na tych, którzy już tu byli, i pewnie na tych nowych zawodników, więc na razie się zapoznaję z tym, kto jak najlepiej się gdzie czuje, jak to wygląda zespołowo, więc na razie jest takie bardziej zapoznanie się z tym wszystkim.
Były ciężkie te pierwsze treningi? Czy dopiero najtrudniejsze przed wami teraz na tym obozie?
No trener powiedział, że to były wprowadzające treningi, ale były ciężkie.
To aż strach pomyśleć, co będzie teraz.
To aż strach pomyśleć można, co będzie na obozie, ale to jest właśnie dobre, myślę, że bo Ciężka praca na pewno nie zaszkodzi, a może przynieść na pewno dobre korzyści w lidze, gdzie po prostu mamy się przygotować jak najlepiej, więc obóz będzie na pewno tym tygodniem, gdzie po prostu musimy się skupić mocno na tej ciężkiej pracy.
Dobry przykład ciężkiej pracy to reprezentacja Polski, na którą miło było patrzeć.
Dokładnie, dokładnie. No teraz szkoda, że się nie udało z Portugalią awansować, ale naprawdę jestem taki i dumny, i trochę smutny, ale naprawdę wspaniała, dobra robota przede wszystkim trenera Nawałki, gdzie potrafił po prostu zorganizować tą drużynę w taki sposób, że w obronie dobrze graliśmy i szybko wychodziliśmy do kontrataku. Każdy się czuł pewnie i pewnie na pewno zawodnicy, mimo że są smutni po tej porażce z Portugalią, to jednak z kwestią czasu sobie uświadomią, że naprawdę dobrą robotę zrobili.
Dziękuję bardzo. Tyle w drugim odcinku. Piotr Kurbiel.
Dziękuję.